Dzień dobry moi kochani. Witam serdecznie na kolejnym odcinku i na kolejnej premierce wznowieniu, tak nietypowo we wtorek. I kolejna, jak się nie mylę, też będzie za tydzień we wtorek 30 kwietnia. Także teraz mamy premierki wtorkowe. Jest to wznowienie Super 13 po 2 zł. Ja mam 10 sztuk, czyli 20 zł inwestycja. Tu z góry na dół szukamy cyfry 13. Tabela wygranych wygląda w ten sposób. Od dwójki do 75 tysięcy jest to nagroda główna. 2, 4, 5, 10, 15. No tego możemy się jeszcze spodziewać, ale to wyżej 60 i 600 to <laughs> nie wiem. Dobra, szukamy tych trzynastek z tych 10 sztuk. W tych 10 sztukach. Z tych 20 zł ile uda mi się odzyskać, zaraz się okaże. O, i pierwsza na tapecie to numer 91. Szukamy. 37, 49, nic innego nas nie interesuje, tylko trzynastki. 14 i 56. Trzynastki nie widzę, kontrolnych szukać nie muszę. Pusta. Druga 92. I tutaj 35, 55, 45. Wszystko za wysokie. Jest trzynastka na końcu. Super. Jest trzynastka, która daje mi 2 złote. Ale jest ZZ kontrolne. No dobra, myślałam już, że będzie premiera na pusto. Jednak coś tu odzyskane. Odzyskam. Już coś odzyskane. 94 teraz numerek. Szukamy trzynastek. Jest trzynastka, jest trzynastka, jest siedemnastka. <laughs> Trzynastka, trzynastka, trzynastka i trzynastka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uhuhu. Proszę, jaka szczęśliwa premierka. Co tutaj się kryje? 2, 5, 2, 2, 2 i 2, czyli 15 zł. 2, 4, 6, 8, 10, 15 zł. Kontrolna mi się odkryła H, czyli H, H, H. Takie radosne okrzyki H, H, H będzie na 15 zł. O, super.
Superowo. Superowe wznowienie premierka. Teraz numer 93. I tutaj 56, 28, 35, 49. Trzynastki nie ma. Dobra, idziesz na bok. Kolejna numer 95. Takie właśnie końcowe numery mi tu pani dała. I tutaj zaczynam 48, 14, 16. Już mówię tylko te przybliżone. Trzynastki nie ma. Na bok. Kolejna 96. I tutaj 44, 33, 58 i 18 na koniec. Nie ma. Kolejna 97. Jest trzynastka. Ale fajna premierka. Na takich maluchach bym się nie spodziewała. Jest trzynastka, a pod nią 2 złote. I Z, to się zgadza. Super. Kolejna 98. Tu 18. Zaczęło. I trzynastki nie widzę. Dobra. To będą perfekcyjnie szybkie premiery. <laughs> 99, drapka szybka, malutka. Jest trzynastka. A to maluch zaskakuje. Jest trzynastka i pod tą trzynastką jest 2 złote Z. Jest Z. Ja już mam premierę na plusie. <laughs> Po takich maluchach bym się nie spodziewała. I numer 100, czyli ostatni z paczki. Czy jeszcze tutaj coś dołoży? Nic nie dołoży. Ale na 20 zł wkładu, na 10 zdrapek, które dzisiaj przygotowałam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pustych. Wiadomo, że zawsze więcej musi być tych pustych. A wygrały 4, 2, 4, 6 zł i 15 zł, czyli 21 złotówka na plusie. No ale przy takim maluchu jest to ogromna radość, bo maluch dał plusa. Super, 21 zł na dalszą zabawę.
Także jak dla mnie trzynastka wznowienie jak najbardziej udane. Życzę Wam wszystkim udanych premierek, wysokich wygranych. Skupcie lotto, ściskajcie. Ja Was również ściskam. Życzę udanego, pięknego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!